Karolina Grabowska, witam i zapraszam na wiadomości Beskidnews. W dzisiejszym wydaniu wielkanocne warsztaty artystyczne, targi rzeczy unikatowych, kolejny remis, wielkie sprzątanie na osiedlu karpackim, rusza głosowanie w budżecie obywatelskim, świąteczny kiermasz w Cieszynie. Zaczynamy! W miniony weekend w centrum handlowym Auchan odbyły się bezpłatne wielkanocne warsztaty artystyczne.
Podczas weekendowych warsztatów uczestnicy mieli szansę, by w miłej, rodzinnej atmosferze stworzyć unikalne i oryginalne pisanki, kartki świąteczne oraz inne ozdoby. Do dekoracji posłużyły różnego rodzaju materiały, między innymi naklejki z filcu, barwne piórka, kokardki czy konfetti w kształcie kurczaczków i zajączków. Warsztaty były też doskonałą okazją, by poznać tajniki takich technik jak dekupaż czy kolaż i odkryć w sobie prawdziwą radość tworzenia. Jednak nadrzędnym celem warsztatów było przypomnienie wszystkim, że święta to wyjątkowy czas, który należy spędzić wraz z najbliższymi.
Fundacja Galerii Bielskiej oraz Galeria Bielska B W A zorganizowały wiosenną edycję Targowiska Próżności Niezależnych Projektantów.
Ponad trzydziestu artystów tworzących niepowtarzalne zabawki, ubrania, biżuterię i dodatki zaprezentowało swoje dzieła podczas wiosennej edycji targowiska. Każdy miłośnik wyjątkowych rzeczy i przedmiotów miał szansę, aby zakupić wypatrzony unikat. Targowisko doskonale wpisało się w bardzo popularny w ostatnim czasie nurt promujący rękodzielnictwo. Wydarzeniu towarzyszyły warsztaty artystyczne w technice Tiffany'ego, w trakcie których uczestnicy wykonywali zawieszki witrażowe z kolorowego szkła łączonego cyną. Każdy mógł poczuć się jak prawdziwy projektant. Uczestników instruowała Joanna Rostek, rękodzielniczka z Bytomia, zajmująca się biżuterią artystyczną, a także technikami witrażowymi i mozaiką.
W ostatnim meczu sezonu zasadniczego T S Podbeskidzie podejmowało na swoim boisku drużynę Śląsk Wrocław.
Jak mawia przysłowie, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Po zwycięstwie nad Ruchem Chorzów kibice mieli nadzieję na kontynuację dobrej passy górali i właściwie trudno jednoznacznie ocenić, bo choć cieszy fakt, że Podbeskidzie nie przegrało, to czy jednak w sytuacji, w jakiej znajduje się drużyna, remis może być powodem do radości? Tym razem jednak kibice nie mogli narzekać na nudę i brak sportowych emocji. Już w dwudziestej pierwszej minucie goście zdobyli pierwszą bramkę. Górale nie pozostali dłużni. Dwie minuty później Marek Sokołowski precyzyjnie uderzył z jedenastu metrów. Pierwsza połowa zakończyła się jednak prowadzeniem gości. Wynik udało się wyrównać dopiero w sześćdziesiątej trzeciej minucie, a już trzy minuty później górale zdobyli kolejną bramkę. I gdy kibice Podbeskidzia już szykowali się do świętowania upragnionego zwycięstwa, ich radość przerwali goście, zdobywając wyrównującego gola. I choć mecz zakończył się remisem, a drużyny zainkasowały tylko po jednym punkcie, śmiało możemy powiedzieć, że w piątek na stadionie przy Rychlińskiego oglądaliśmy pojedynek na miarę Ekstraklasy.
Karpacka Spółdzielnia Mieszkaniowa zaprasza wszystkich mieszkańców na coroczną akcję sprzątania osiedla. Akcja organizowana jest wraz ze Szkołą Podstawową numer trzydzieści siedem i odbędzie się w piątek jedenastego kwietnia w godzinach od jedenastej do trzynastej. W corocznym sprzątaniu będą uczestniczyć uczniowie szkoły, firmy sprzątające oraz wszyscy pracownicy spółdzielni mieszkaniowej. Już od dziś wszyscy mieszkańcy Bielska-Białej mogą głosować na projekty złożone w ramach budżetu obywatelskiego. Głosować można na trzy sposoby. Bezpośrednio poprzez wrzucenie karty do głosowania do specjalnie oznakowanych urn. Korespondencyjnie poprzez wysłanie wypełnionej i podpisanej karty do głosowania na adres Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej oraz elektronicznie za pośrednictwem interaktywnego interfejsu zamieszczonego na stronie budżetu obywatelskiego. Głosować można do jedenastego kwietnia. Szczegółowe informacje znajdziecie na stronie w w w kropka obywatelski b b kropka p l. Stowarzyszenie Wzajemnej Pomocy Być Razem zaprasza na kiermasz świąteczny. Odwiedzając stragan stowarzyszenia i dokonując zakupu, w łatwy i przyjemny sposób możemy pomóc. Zapraszamy na cieszyński rynek już od dziś do siedemnastego kwietnia w godzinach od dziewiątej do osiemnastej oraz do Cafe Muzeum jedenastego, dwunastego i trzynastego kwietnia. Na dziś to już wszystko. Życzę Państwu miłego popołudnia i do zobaczenia.